Jesteśmy w kościele sióstr Klarysek w San Ignacio. Tu rano właśnie celebrowaliśmy z siostrami. Osiem sióstr jest, dziesięć jest, ale chyba teraz w domu jest osiem. Malutka, malutki kościółek, ale wystarczający to kontemplacyjny charakter mają siostry, więc bez wielkiego udziału wiernych możemy wejść, zerknąć troszeczkę tutaj do ich klasztoru. Pozwoliły nam. O, i wewnętrzny ogród sióstr. Takie wewnętrzne. Pięknie przygotowane, jak zawsze u sióstr. Tak czyściutko, że można tu jeść <laughs> z podłogi. Czystości podłóg nie da się porównać z klasztorem męskim. <laughs>
Trzeba być, a ja musiałem.